Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mount & Blade Warband. Wybaczcie, jeszcze sobie mikrofon poprawiam. Okej, jest git. Słuchajcie, no byłem przygotowany, żeby chodzić z tą moją armią niewyszkoloną i sobie ją szkolić, ale niestety znowu przyszła informacja, że Khudan jest pod oblężeniem. I to znowu jeden gościu to oblęża. Więc ja sobie teraz, nie wiem, stanę z boczku, zobaczę, co on zrobi. Zaatakował ich, patrz, no to sobie teraz dołączymy do nich. Jestem na plusie i to dużym. Okej. 1515. Czynsze, taryfy 6000, farbiarnia, właśnie musimy jeszcze farbiarnię w Werczegu. Nieskuteczne podatki aż 1500. Na minusie. Chociaż nieskuteczne podatki to powinno być zero, bo nam po prostu nie przychodzi to, co przyjść powinno, a nie, że płacimy za to, że nie dostaliśmy podatków. No halo, to jest akurat, wiecie, nie ten, nie halo, no ale 4200 na plusie jesteśmy, więc mi się to podoba. I teraz zrobiłem to, co właśnie mówiłem, że poczekałem sobie z boczku, aż ten gościu sam to będzie oblegał, no i teraz możemy sobie spokojnie bronić zameczek. Ja mam trochę mało życia, bo pół. Zmniejszyłem w ogóle ilość bitwy do jednego. O kurde, nasi padają. Dobra. Spokojnie. Pięknie. Ale przynajmniej mamy pewność, że w końcu się pozbędziemy tego silnego gościa, który sam tu nas denerwował. Miał 550 ludzi. Wagierzy byli straszni, a teraz już tacy straszni nie są. Szczerze powiedziawszy. Bardzo mnie to cieszy. Pięknie, dostał heada i padł. To będzie akurat łatwe oblężenie, bo nie mamy dużych strat. Jest z 550 do 450, jakoś tak. No, do prawie 500 nawet, więc easy. Atis tylko straci trochę jednostek w tym zamku, ale tak, poza tym to wybronimy się i będziemy mieli w końcu spokój. Ja bym jakieś strzały potrzebował. 3. O kurde, żem trafił. Dobra. No jeszcze 4, okej.
Dobra. O, jeszcze jakaś strzałka. Dobra. A, tego pewnie nie mogę podnieść, bo wymagana jest jakaś lepsza umiejętność, jeśli chodzi o rzucanie oszczepami. Wow, ładnie dostał. Dobra, przydałoby mi się dostać jakieś strzałki. Ja sobie zejdę spokojnie teraz, mamy czas. Naszych zginęło dwóch, tamtych już 80. Jest okej. O, tu jakieś, to są oszczepy czy strzały? Nie no, oszczepy, ewidentnie. Ja idę po strzałki. Mógłbym się niby przepychać, ale ryzyko, że spadnę, stracę wsiul życia, no i wiecie, i tyle. A tu piękne strzały. O! Genialna. Pozycja teraz idealna do strzelania. Aha. Kurde. To ja się może jednak odsunę trochę. <laughs> O kurde mać. No to żem dorobił. O kurde mać. Dobra, robi się nieciekawie. Nie wiem, co oni tam potworzyli takiego, że... Kurde. Co oni tam zrobili, że kurczę, tak się przedarli w ogóle. Nie wiem, ale ja wracam na swoją pozycję, bo tam jest bezpieczniej, widzę. A tu straciłem <laughs> łotciry życia po prostu. Pomału, pomału, spokojnie. Jak nie dojedziemy go do końca, bo mu zostanie trochę życia jeszcze, no to wtedy sobie... Nie wiem, może go dorwiemy na zewnątrz. Dobra, ludzie, suwać się, bo ja chcę tu przejść. O. Kurde, nie fajnie to życie straciłem niestety. Bezsensownie. Ale dobra, mamy teraz pozycję naszą, możemy znowu strzelać. Jest okej.
Fajnie jakby heady leciały same, to byśmy wtedy szybko... O. Ile w ogóle strzał tu na murze jest, zobaczcie. Ja pierniczę. Dobra. Pięknie dostał. Kurde, tarczą akurat ci zasłonił. Dostał. Dobra, 8 strzał jeszcze mamy. Not bad. No, już po strzałach? Super. O kurde. Będzie tu jakaś strzałka, cokolwiek, nie? Nie? Dziękuję. Do widzenia. Dobra, ale teraz przynajmniej gra chodzi płynnie. Naprawdę, chociaż ja czuję, jak ja jestem ciężki w tej zbroi, naprawdę. O, mam jeszcze oszczep. Okej. Dostał. Czymś. O, 220 już ich zginęło. To mi się podoba. Ja się teraz szybko odsunę. Dobra. Zawsze parę tam strzał jeszcze. No, parę obrażeń zadamy, więc same plusy. I ciekawe, czy to wszyscy, czy jeszcze ktoś będzie tam szedł. I tak jeszcze dużo ich zostanie, 350 prawie. No, 300. 300, przesadziłem, 300. To i tak <laughs> jeszcze go nie będę gonił, bo ja będę za słaby, żeby z nim walczyć.
Ale chociaż trochę go osłabimy, wiadomo, to zawsze coś. Saranidzi do oblężeń, do obron. No, powiedzmy, że ci łucznicy, no ale tak to, ja wiem, tak średnio bym oceniał Saranidów, jeśli chodzi o oblężenia. Dam radę coś jeszcze podnieść? Wątpię. Nic tu już nie zrobię. Zostało ich 16 i koniec. 12 moich straconych, 28 Lorda Atisa z zamku Khudan. Więc spoko, ja sobie teraz szybko kuknę na mecz, bo leci w tle Maroko-Portugalia. Maroko prowadzi 1-0, wow, 60. minuta. Bardzo mi się to podoba akurat, powiem wam. Nie lubię Portugalii. Ale dobra, dobra, skupmy się na tym, co się dzieje tutaj. A moi dają radę. Moi dają radę, nie ma źle. Szkoda tylko, że nie mam już co podnieść. Został jeden, tak? No, pięknie. No i Bojar Toniu pokonany. 262. Czy ja go pokonam? Wątpię. No, mnie odpuścił. Okej. Czy będzie więcej próbował? Nie wiem, ale no, przynajmniej go osłabiliśmy. Trochę. Po raz kolejny osłabiliśmy Lorda Wagierskiego. Nie, dobra, już tu nie idziemy. Ja sobie teraz szybko znowu, wiadomo. Szybka akcja. Wojownik, piechociarz, szkolony. Piechociarz, harcownik, łucznik. No to klikanie jest takie, wiecie. O, tych Nordów muszę się pozbyć.
No i trochę kawalerii się zbiera, pomału. 5 wagierskich rycerzy, 3 lansjerów, 2 co strażnik to nie, ale 4 swadiańskich i elitarny łucznik konny. I tu jeszcze mam do szkolenia chyba... A miałem, może już nie mam. Dobra, w każdym razie no coś tam kawaleria się pomału zbiera. Pośrednika jeszcze nie ma, ale to nic. Tam goni, kurde, tego bandytę. Okej. Pytanie, czy ja tutaj teraz kogoś spotkam ciekawego. No tych bandziorów na przykład. Na pewno sobie na nich możemy poekspić. Wiadomo. 80, 46. Tak, ja sobie mówiłem wam już, no nie? Że sobie zmniejszyłem w końcu bitwę na normalny rozmiar, bo za bardzo mi to jakoś opornie chodziła ta gra. Nie wiem, na początkach sobie dałem na 3, to było ok. Potem były jakieś dziwne, nie przecinki, tylko takie jakby lagi, tak z opóźnieniem, tak jakby ociężały ekran był. Tak nie łapał tego, co się dzieje. Potem na 2 również, na 1,5 znowuż było niedawno, no i mam nadzieję, że teraz będzie ok. O kurde. Harcownikami zabili. <laughs> Nie mogę trafić nikogo. Wow, 52 obrażenia. Jasny ciul. Tak to ja się nigdy nie wyleczę przecież. Nie, no i zacząłem znowu ginąć, a to już było tak fajnie, nie? Ja nie rozumiem. Mam najlepszą zbroję w grze praktycznie. No lepszej mieć nie będę, no żeby nie wiem co. No nie znajdę lepszej. W modach owszem, bo tam są fajniejsze zbrojki, ale tutaj nie. Dobra. O kurde. Dobrze. Pięknie. Dobra, trochę expa wpadło. Jest okej. To był nasz koniu, ale żeby nie uciekł. Wow, ile jedzenia mi zeszło teraz.
Ja sobie to przesunę, żeby mi się tu nie popieprzyło, co jest co. O! Tu 48, tam też było sporo, jakaś grupka. O, 54 jeszcze, wow. No nie uciekaj. No i dobra, i bijemy się znowu i sobie ich szkolimy, i jest git. Oczywiście ciekawsze byłoby, gdyby coś się działo z wagierami. No nie, ja wiem, wy lubicie, jak są wojny. Ja to tak różnie, zależy od sytuacji. Czasami wojny fajne, a czasami niefajne, tylko przeszkadzają. Na ten moment akurat wojna może być, bo większych zmartwień nie mamy. My się ekspimy, coś się dzieje. Mamy nowe miasto, Werczek. Mamy w tej chwili 3 wioski do rozdania naszym lordom przyszłym, których jeszcze nie mamy. Ale obroniliśmy na przykład Khudan, no to było ciekawe, myślę. Przy okazji, jak będziemy w zamku, to musimy powiedzieć naszej paniusi, żeby mianowała innego marszałka, a nie nas. Bo niech nam stosunki rosną z nimi. A w tej chwili już nie potrzebuję marszałka. Osłabiliśmy tych wagierów. Takimi dużymi armiami już nie będą w tej chwili dysponować, więc jest git. Jak będzie jakieś oblężenie znowu, no to nawet sam pójdę z moimi tymi huskarlami i wybronię spokojnie, więc nie ma strachu, będzie ok. Najważniejsze teraz utrzymywać dobre stosunki z moimi lordami. Bo jak będą złe stosunki, to będzie wszystko do dupy po prostu. A na razie jak są stosunki, to jest dobrze. Dobra, idą posiłki. Kurde. Dobra. Pięknie. Jestem ciekawy, ile mi brakuje do następnego poziomu. Dawno nie sprawdzałem. 5 morale.
Postać. No niedużo. 6000 doświadczenia, więc jest okej. Tu jeszcze jest jakaś grupka. Dobra, gdzie lecimy teraz? O, ktoś tu będzie? Nie, na razie nie. Ale mało, mało tu jest ludzi, 139. No dobra, spadam stąd. Tu jest fajna grupka, podoba mi się. O, czekajcie, czekajcie. Damy najpierw ten... O. Okej, chcę ci dać trochę wojska. I teraz tak, dostaniesz ode mnie nordyckich myśliwych i nordyckich łuczników, bo mi są niepotrzebni. A ty masz jakie ty masz rzeczy? Szkoda, że nie mogę wziąć sobie od niego <laughs> czegoś, ale no ma piechurów, harcowników, jeźdźców, mameluków. No ma tam trochę tych rzeczy. Ma trochę, więc nie ma źle. Ja teraz lecę do miasta sobie posprzedawać broni czy sława. Ej, i dużo warta była ta broń, co jest? Wow. Dobra. Jakieś jedzonko. Jakiś pośrednik. Nie ma nikogo, ups. Biegają tutaj ci. Królestwo Nordów wypowiedziało wojnę nam. No to będzie wojna, no. Kurde, nie na rękę mi to. Muszę w takim razie zawrzeć pokój z wagierami, bo będzie nie halo. Tylko jeszcze na koniec odcinka sobie powalczymy z tymi bandytami. Trochę się podszkolimy.
Zesnajpię kogoś? Kurde, Nordowie. Czy Nordowie nie są jacyś duzi? Oni też są rozwaleni po całej Calradii, bo mają na północy koło Sargotu trochę ziem. Mają Sargot Tir. No i na południu mają u Saranidów jakieś ziemie pojedyncze. To są tacy też rozpieprzeni trochę, tak bez sensu. Ale to mniejsza o to. Damy radę im, damy, spokojnie. Spokojna głowa. Dobra. Nasi tu strzelają pięknie. Ja tu wezmę ich od tyłu wszystkich. Rolf został ogłuszony. Dobrze, exp wpada dla nas, to jest ważne. Dla naszych jednostek również. To się ceni. Kurde, przeżył to cały czas. Rąbany. Dziadu, chodź tu. O, pięknie. Bez strat. Jeden raniony, nasz tylko, więc jest okej. 6 bandziorów. To co, dogonimy jeszcze tych. I zaraz zobaczymy, jak wygląda sytuacja z Nordami w ogóle. Jacy oni mogą być silni i dlaczego nam w ogóle wypowiedzieli wojnę. Nie wiem, no ale mamy co robić przynajmniej. Może chcą Werczek nam odebrać, bo wiecie, bo Werczek jest ich pierwotnie, prawda? Więc może dlatego nam wypowiedzieli wojnę, ale Werczek jest w tej chwili już tak broniony, że no nie zdobędą tego, żeby nie wiem co. Chyba że Ragnar ma kuźwa 1000 ludzi, <laughs> jak Jaroglek i tyle będzie. O kuźwa, nie wierzę w to. Ale bullshit. Denerwuje mnie to. Dobra, tyle. Szybkie spojrzenie, jak Nordowie wyglądają. No nie, no Nordowie są słabi. Tu mają jakieś dwa zameczki, tu mają jedno miasto, dwa zameczki. Nie no, słabi są Nordowie, powiem wam, że ta wojna to mi nic nie zrobi, myślę. Ale jak będzie oblężenie, to będzie oblężenie. Dobra, ja tu kończę odcinek. Poza odcinkiem lecę do mojej żony. Damy marszałka jakiemuś lordowi i tyle. I zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Ewentualnie wyślę posłańca, żeby I wyślę posłańca, żeby pokój z wagierami zrobić. Ale najpierw jeszcze chyba się obronię. Dobra, także zostawię sobie armię swoją, wezmę Huskarli i idziemy bronić <laughs> Khudan. Także póki co, wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie, trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.